Czy przeczytałem taki tekst i on jest bardzo zasadny do współczesnych czasów. Ja nie pamiętam autora tego. W każdym razie ten tekst brzmiał, że ludzie wierzą w niewidzialnego Boga, niszcząc naturę, nie wiedząc o tym, że natura jest tym właśnie niewidzialnym Bogiem, czy też w tej naturze jest tenżeż niewidzialny Bóg. Jest to coś na rzeczy. Oczywiście mamy w tej chwili takie kuriozum, w którym tutaj uzurpatorzy walczą z klimatem, takie te teksty często słyszę i one jest absolutnie też adekwatne do sytuacji, bo walczą z klimatem, zamiast dbać o ten klimat, prawda? A wszystko sprowadza się do jednego, żeby wyrwać kolejne finanse gdzieś tam. Wystarczy spojrzeć, gdzie te pieniądze w którymś momencie płyną, dotrzeć do tej informacji, ona w zasadzie jest gdzieś tam w ramach tej piramidy informacyjnej. Odsyłam do tego nagrania, które gdzieś tam na YouTubie popełniłem. Piramida informacyjna Szymon Spolankiewicz. Proszę znaleźć, posłuchać tam naprawdę. Po latach sam posłuchałem tego, tych treści. Byłem zaskoczony, jaka wielka mądrość w tym wszystkim jest i nie dlatego, że jestem najmądrzejszy na świecie, tylko jakby poskładałem pewne rzeczy, pewne puzzle i odkryłem, że, że faktycznie tak jest. Zatem skoro, no ja, <clears throat> może inaczej, zdecydowanie jestem zwolennikiem wiedzy, a nie wiary, bo wiara mówi o czymś takim, że nie wiemy. I dlatego właśnie ten brak wiedzy powoduje tą wiarę w niewidzialnego, a niszczenie to, w czym też niewidzialny jest. I to jest najnormalniejszy brak wiedzy. Proste, nieskomplikowane. Podobna historia jest właśnie z tymi naturalnymi rzeczami, które tutaj mamy do dyspozycji. One przecież są wzięte z natury i ludzie jakby w którymś momencie zapomnieli o tym, że ten niewidzialny, w którego wierzą. A jak ktoś pójdzie dalej w tej piramidzie informacyjnej, dojdzie w końcu do siebie, mało tego, zajrzy tam głęboko do siebie, odkryje, że właśnie w tej naturze jest ten niewidzialny, ten, w którego wierzą, a potem odkryją, że wow, ja już wiem. To zupełnie inaczej podchodzą i zrozumieją, że zażywanie natury, że tak się wyrażę, słowo zażywanie w takim bardzo szerokim spektrum, nie tylko mi chodzi tam organoleptycznie, czyli zjadamy tam coś, organizm tego dla siebie weźmie, bo przecież samo przebywanie z naturą, przebywanie z lasem, przebywanie z samym sobą ma kolosalne znaczenie, prawda, w tym, o czym właśnie przed chwileczką powiedziałem. Przerwałem na chwilkę, bo tam właśnie ktoś przechodził, żeby nie zakłócać tego przejścia. Mam na myśli przejścia tam tup, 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 od stoiska do stoiska, tam obok jest targowisko miejskie tutaj. Zatem, a nie przejście na tamtą czy, stronę mocy. Zatem wracając do tego, o czym mówiłem, to takie króciutkie, mam nadzieję, że sprowokuje do myślenia na tyle, żeby szukać tej wiedzy w tej piramidzie informacyjnej, bo ona ciągle jest dostępna, mimo że uzurpatorzy za wszelką cenę starają się nawet ustawami spowodować, żeby człowiek, broń Boże, nie zaczął myśleć, nie sięgał do swojego serca, nie zaczął rozumieć, nie zaczął wiedzieć.
to mimo wszystko w dalszym ciągu dają możliwości do tego, abyśmy sięgnęli po tą wiedzę w tej piramidzie informacyjnej. Podkreślam, odsyłam do tego nagrania. One popełnione było, nie wiem, dwa czy trzy, czy może cztery już lata temu. W każdym razie znaleźć piramida informacyjna Szymon Spolankiewicz. Powinno to się tam na tym YouTubie znaleźć. Mam nadzieję, że jeszcze nie jest to usunięte, bo trochę, że tak się wyrażę, mi tam YouTube'ek pogroził palcem i parę filmów przyblokował czy usunął, więc tutaj też muszę uważać na pewne słowa, słownictwo, no bo, no bo, no bo tak mają. No oni są potęgą, oni są monopolem, oni dyrygują pewnymi rzeczami, więc trzeba w jakiś sposób w tym oku cyklonu, cyklonu sobie radzić, nie wychodzić w ten cyklon, tylko być w tym oku cyklonu, jakby obserwując, dobierając właściwe słowa, jakby yy, mieć swoje algorytmy postępowania, a nie inne. I to prowadzi właśnie do sytuacji, w której możemy sięgnąć po wiedzę i w którymś momencie zrozumiemy, wiem, że ten niewidzialny jest zawarty w widzialnej naturze i dlatego będę z nią współpracował, będę z nią żył, będę współistniał, będę wręcz ją tworzył. I to jest takie proste, nieskomplikowane, wydawałoby się, acz trudne, dlatego że większość niestety żyje w tych prawach i prawdach telewizyjnych. Zatem pamiętaj, skoro wierzysz w niewidzialnego, to warto, żebyś wiedział, że ten niewidzialny jest zawarty w tym widzialnym, co, czego czasami nie pilnujesz, aby nie niszczono. Baw się dobrze. Najzdrowszy sklep taoria kropka p l, medycyna zdrowia, biogabinet kropka e u, oczywiście z naciskiem na zdrowia. I my, to nasze centrum mocy, mistrzowie bioenergoterapii Elżbieta i Szymon Spolankiewicz. Mam nadzieję, że ta myśl właśnie, że ludzie wierzą w niewidzialnego, nie zdając sobie sprawy z tego, że natura jest tym niewidzialnym, jest tym, którym ten niewidzialny się znajduje. Proste. Baw się dobrze. Do miłego.